Także witam tutaj ponownie wszystkich zgromadzonych przed odbiornikami. Krótko mówiąc, zaczynamy. Zakładamy wspomaganie do T dwadzieścia pięć elektryczne od samochodu Renault Megane Scenic w wersji drugiej, generacji drugiej. Pierwsze co, co musimy zrobić, to musimy poodkręcać sobie wszystkie te zbędne blaszki, począwszy od tej, skończywszy na tej. Krótko mówiąc, te, które w tym momencie, jak widać, są trochę takie pordzewiałe. Są one tutaj zbędne, a dlaczego, to już się dowiecie wkrótce. Drugą sprawą, jaką należy zrobić w tym oto wspomaganiu, to te oto dwa przeguby, które są. Tu jest jeden, tu jest drugi. Trzeba w taki oto sposób skrócić, żeby to się znajdowało od razu tutaj. Ucinamy, zespawujemy to razem. Dalej przejdziemy do rzeczy. Ja sobie to zrobię, jednocześnie sobie jeszcze to poodkręcam, tu roznituję i wtedy kontynuujemy nagrywanie. Także po godzinie zabawy z tym oto przyrządem yy, da, udało mi się, tak jak to już mówiłem, odciąć tę rurkę. Tu już mam przygotowane te krzyżaki pod przyspawanie. Przy, zespawa się razem to tak. Yy, ułat-, te krzyżaki ułatwią mocowanie, także ewentualne, yy, nie wiem, niedociągnięcie, jakieś krzywe przykręcenia zniwelują yy, tutaj właśnie te krzywe przykręcenie, także to jest bardzo dobre ułatwienie, bo na prosto to by było trudno, przy, trudno umocować w ciągniku. Natomiast tak, same wspomaganie te elektryczne kosztowało mnie sto pięćdziesiąt złotych. Za tą tulejkę dałem dwadzieścia złotych i ona też była obudowana. Także sobie poodcinałem wszystko to, co trzeba i tylko tu mi się przycięło, ale to nic. I tak, tu jest ta część, co idzie do kierownicy. Tu mamy na frezie właśnie rurkę, którą zakładamy tutaj. Muszę ją sobie jeszcze nawiercić, nagwintować, żeby można było kierownicę dokręcić, dokręcić od tego tutaj wpustu. Samą kierownicę mocujemy tutaj do tegoż oto tutaj gwintu. Jeszcze nie wiem, w jaki to sposób, na pewno się dorobi, przerobi, żeby pasowało. I tak to będzie.
Teraz co? Ja idę na obiad i będziemy tutaj dalej przygotowywać miejsce w ruskim ciągniku. Tam się szykuje sporo cięcia i rozkręcania, także do później. A więc tak, w samym ciągniku na pierwszy, pierwsze co, co musimy wykręcić, to podłoga. Jeżeli się da, to wykręcamy tylko o tę część pomiędzy tą a tą śrubą wzdłuż. W pierwszej kolejności trzeba wszystkie tutaj te osłonki powykręcać. Zdjąć oczywiście tutaj te wycieraczki gumowe, a następnie wyjąć tę blachę. Jeżeli się nie da, to niestety trzeba też i to tę blachę wyjąć, ale to zaraz powiem ewentualnie. Weź nogami, puść.
To jeszcze.
Tyle to jeszcze można powiedzieć. To właśnie jest taki ruski. Eh, też jest nasza. Śruba też jest nasza już. Puść teraz. Dopiero jak odkręciłem całą kolumnę kierowniczą z czterech śrub, żeby ją poluzować, żeby tamta kolumna miała cała możliwość wychylenia się, żeby wyjść właśnie z tej przekładni ślimakowej. No i też się trochę naszarpałem, żeby te cztery śruby odkręcić, no bo one mocno były dosyć zakręcone. No i co? Teraz mamy całą tą kolumnę wyjętą. Tutaj jest z tym ślimakiem jednym.
I trzeba skracać i jeszcze dodatkowo ciąć. Na samym początku trzeba zdjąć tą kierownicę plastikową, która i tak u mnie już była uszkodzona, widać tu pęknięcie, ale ona posłuży, jeszcze na pewno będzie chodzić. Ściągaczem ją zdejmę. No i co? Tutaj będziemy cięli. Muszę sobie pomierzyć dokładnie co i jak, ale to już nie dzisiaj, bo już się wieczór robi, ciemno. Dobra, ja się zwijam z tym tutaj wszystkim. Jutro działamy dalej. Kierownica została z tej strony, gdzie nie ma frezu, powiercona, czyli otwór został poszerzony na średnicę dwadzieścia sześć milimetrów. Dlaczego na dwadzieścia sześć? Ano bo tutaj tyle jest i tu jest taki sam frez jak na tym, na tej tulei wziętej z samochodu. Wystarczy teraz tutaj zeszlifować te grubsze frezy, które pozwalają tylko na to, żeby włożyć kierownicę w jednej pozycji, gdyż w kierownicy jest cały frez jednakowy. Dlatego też delikatnie trochę w to wimadle umieścić trzeba i fleksem poszlifować. No i dobra.
Będzie chodzić. Te elementy zostały zespawane. A więc tak. To jest wzięte stąd i sobie to zakręcimy. W tym oto miejscu musimy zrobić, przerobić ten wałek w taki sposób, aby można było go umieścić tutaj. Wałek od przekładni ślimakowej mamy już ucięty. Wygląda to tak. Tu już wchodzi. Teraz fleksem po prostu wytnę całkowicie o ten element i ten od środka. No to teraz wiertarką trzeba zrobić na dziesiątkę śrubę. I teraz w tę stronę trzeba zrobić takie wcięcie, żeby można było zakręcić śrubę. Zrobię sobie to szlifierką kątową. Robimy coś takiego, że gdy włożymy tutaj, skręcimy śrubą, to śruba nam zablokuje, żeby się nie wysunęło to. No. Oczywiście tutaj, te, tutaj tylko dłuższa śruba jest tako założona. Zakładamy krótszą, z tej strony powiedzmy nakrętkę, zakręcamy, to nam się ściska, to się nam ściska i wtedy nie ma prawa to nam ruszyć. A gdy wykręcimy śrubę, wychodzi i możemy zdjąć. W odległości osiem i pół centymetra odtąd do środka otworu yy, nawierciłem otwór yy, średnicę pięć milimetrów i nagwintowałem na gwint M sześć. Przez co sobie wkręcam śrubę. Zakładam tak, żeby śruba była, pokrywała się z wpustem tym. I wystarczy teraz dokręcić śrubę.
Już kierownicę mamy sztywno, nie zsunie się nam na pewno. Natomiast jeżeli zechcemy ją zdjąć, wystarczy odkręcić śrubę. Proszę bardzo, i możemy iść sobie na zakupy do Tesco czy innego Auchan, prawda? I nikt nam ciągnikiem nie pojedzie, bo nie ma kierownicy. Pierwszy tak muszę. Dobra. I teraz kwestia zostaje jednej rzeczy. Zostaje nam kwestia dorobienia uchwytów, które będą pomiędzy tym a tym. Jest to najtrudniejszy element całej tej operacji. Tutaj takie prowizoryczne uszczelnienie, ponieważ no tu uszczelniacza nie dałoby się założyć, gdyż rura została krzywo przyspawana podczas wcześniejszej. Kiedyś dawien dawna, dawny właściciel skracał kolumnę i jakoś krzywo przyspawał rurę kolumny kierowniczej, dlatego ten wałek nie obracał się w osi tej przyspawanej rury, dlatego też nie dałoby się tam uszczelniacza założyć, więc założyłem starą gumę z wybieraka biegów od tego oto ciągnika właśnie.
Poniekąd będzie spełniało swoją funkcję. Tnę teraz dziesięciocentymetrowe kawałki kątownika pięćdziesiątki. pięciocentymetrowych profili. Odmierzam sobie dziesięć centymetrów. Tu, tu i rysuję. I tnę. A więc tak, na tę chwilę dół wygląda właśnie tak. Tu się obraca. Tu dorobione takie dwa kątowniki, otworami przykręcone to jest na śruby. To się nasadką dokręci. Pokaż ten wałek jeszcze poprzeczny. Właśnie. Tutaj trochę, jak widać, powinno iść w tę stronę. Przechyliłem sobie kierownicę bardziej do strony y, siedzenia, żeby było wygodniej kręcić. Y, specjalnie tutaj dalej wymiarów nie podaję, gdyż to jest podejście indywidualne. Mi akurat wyszło tak. Każdy sobie musi pomierzyć, jeżeli robi to do swojego ciągnika. Z drugiej strony jest identycznie. Nie ma luzów, sztywno się trzyma. Płaskownik jest grubości sześć milimetrów. Także nie ma prawa to się wygiąć. Ten kawałek by wyciąć. Co on będzie tutaj zagięty się jeździł.
Na razie jest, nie mamy żadnego wspomagania. Kręci się to tak. Teraz tak. Podłączamy. Dajemy plus na stacyjkę. Wyłączamy teraz.